Siemanko w czwartek, witam. Słuchajcie, ja się biorę pierw za impregnację tą, której nie zrobiłem wczoraj, ale w sumie dobrze się składa, bo mam pogodę nieciekawą. No i w związku z tym pędzla nie mam żadnego lepszego, kurde no. Trzeba używać to, co jest. Dobra, no i z powrotem. Przelatuję to, słuchajcie, i pogoda do dupy, jak na razie. Popadało do 9, mamy 9 godzinę. Ma jeszcze około 10 niby popadać. Także na razie nie wyciągam elektrycznych sprzętów żadnych. Nie wyciągam żadnych elektrycznych sprzętów na razie, tylko po prostu impregnuję te boki i jak to zrobię, to zacznę gwoździować. Dobra, pierwszą stronę mam przygwoździowaną i teraz powiem wam, że z tej strony też daję radę młotkiem. Bokiem, oż kurde, rusztowania na hamulec nie wrzuciłem. Szału nie ma, ale... A ty kurde, dziadku. Pierwszy mi wlazł, więc i ten chyba wlezie. Na palce trzeba uważać. Ta. Nie trzeba będzie kombinować nic. O, i elegancko. Trochę tam się człowiek pomęczy, ale będzie git, tylko muszę jej rzucić. Albo tak i będzie dobrze. Także lecę, zaczynam. Jest tego trochę, więc trochę pewnie mnie z tym zejdzie czasu. Gwoździe takie, czterdziechy, jakieś tam pierścieniowane czy gwintowane. Zwał jak zwał. No, chodź tam. Nie wiem, czy ty mi nie będzie lepiej. A jak? Pięknie idzie. Dobra, to jadę z tym. I okej, w miarę to poszło. 10. godzinę mam. Jeszcze sobie pokropuję tak trochę, to chyba skoczę jakieś szybko śniadanie ruszyć. I wracam i będę działał z docinaniem. Mam nadzieję, że do tego czasu już się wtedy już wypada. No i z tymi będę jechał. Tu tak samo jak wczoraj będę je wrzucał, no nie są duże, ciężkie. Myślę, że na spokojnie. A tam z tymi drugimi to myślę o mecalaku i lince. Po prostu wrzucać coś środkiem ją tylko łapać belkę na środku. Wrzucać ją do środka na lince zawieszoną. Nawet poniżej tego poziomu, później tylko sobie brać ją, pasować w haki, opuścić, odczepić kurde linkę i ten. I tak to będzie szło.
Zobaczymy. No na pewno trochę dłużej to zajmie niż normalnie, no ale myślę, że dam radę. Jak nie, to zobaczymy, coś innego się wymyśli. Ale tak na teraz to jest najlepsze wyjście dla mnie, bo rozkminiam, jakbym tu dał sobie je, no to mógłbym tu dać, tu bym mógł dociąć, bo bym sobie mógł pomierzyć stąd tak naprawdę tym laserem bez problemu, ale chodzi o to, że później będę musiał przeciągać całą długość tam o do końca w jakiś sposób, się z tym szarpać i jeszcze celować w siodełka. Nie wiem, czy to będzie lepsze wyjście. Rzucanie tego tutaj, tu docinanie, nie wiem, kurde, powiem wam szczerze. No mógłbym parę desek tu rzucić na tą stronę, a to musiałbym już dużo, wiele ich rzucić, żeby te belki mogły sobie leżeć i tylko je później przesuwać tam do końca, nie? Ale spróbuję chyba z linką na początek, zobaczymy. Jak będzie kulawo szło, to wtedy coś innego się wymyśli. Okej, niby ma już nie padać, także ja zabieram się za docinanie tych belek, wrzucam je tam na górę, gwoździuję. A, i muszę pamiętać o impregnacie, żeby nie zapominać przy cięciu, sobie od razu postawię wiadereczko tutaj i będę działał po kolei, powoli do przodu. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, pierwszego już rzuciłem. Teraz drugiego wrzucę. Zaraz będę wrzucał, tylko chciałem wam pokazać, że nie zapominam o impregnacji. Raz i dwa i leci na tym. Myślałem o tym fazowaniu, tam jak właśnie Sławek pisał, żeby to zrobić, ale powiem wam, że wchodzi bez tego, więc nie ma sensu sobie tam dokładać roboty zbytnio, także no chyba, że dziś wyjątkowo będzie kolejna partia jakaś dużo grubsza czy coś, to może wtedy pomyślę, ale na razie jest ok. Dobra, idę go wrzucać. Okej, u mnie po 12 się zrobiło, nawet nie wiem ile, z 15. O kurde, w pół do pierwszej. Pół do pierwszej ja dobijam tego ostatniego tutaj, tą stronę od wewnątrz i co? I uciekam szykować tutaj, rusztowanie zabrać, tamte odcinki wszystkie gdzieś ułożyć na paletę. No i biorę maszynę i zabieram tamtą kolejną część stropu i zawożę tam za winkiel, żeby tam sobie wszystko docinać i po kolei zabierać mecelakiem i wrzucać. Taki jest plan. Nie ma szans, żeby tych belek, kurde, samemu tam dać radę tak sobie wrzucać jak te. No ciężkie są, a nie chcę gdzieś zaraz złapać kontuzji pleców czy coś i będzie po robocie. Deszcz przeszedł, także najważniejsze. Jest spoko.
No, dobra, to lecę szykować wszystko. Jeszcze mi gwóźdź poleciał. No i dobra, lecę z tym. Jakoś tu trzeba się przycisnąć, żeby nic nie popchnąć. Nic nie przewrócić. Tu jednego mam krótszego jeszcze, a to on pójdzie na stężenia prawdopodobnie. Tam też będę kawałki do zabudowy komina też potrzebował, więc no zobaczymy, jak to będzie. Co będzie dostępne też w tartaku, czy ta 45 w końcu, czy z tego będę robił stężenie, ale wydaje mi się, żeby stężyć to spoko, chyba styknie. Dobra, to jadę tam. Odstawiam to na rusztowanie. No i tak będziemy chyba działać. Linkę jakąś jeszcze skompletuję tylko. Prąd tu sobie podciągnę. I będziemy mierzyć. Nie wiem, jak z tym wysięgiem to, ale myślę, że na luzaku powinno mi starczyć. Tyle, że nie wiem, jak dam linkę centralnie na środku, czy fajnie będzie mi się to podnosić, czy będzie to kulało trochę. Tego już nie wiem. Czy ja tu postawię też na tym rusztowaniu, to kurde. Czy mnie się ta sztuka uda? Nawet pod skosem, żeby było, to będzie też dobrze. Trzeba zmienić opcję tylko. O, chyba tam widłami zaczepiłem za koniec. Siądzie? Ach! Dobra. Będzie chyba, tu sobie zaraz lekko podrzucę i ten. Dobra, to widzimy się niebawem. Ja idę szykować wszystko. Do góry nie poleci. Okej, ja jestem z powrotem. Zabieram się za cięcie. I zaraz będziemy rzucać tam pierwszy kawałek. Zobaczymy, czy to wypali z tą maszyną, czy raczej słabo. Oż kur... Nie wypali. <laughs> Za bardzo, ale dobra, spoko, to nie ma problemu. Leży na czymś, oby nie na kablu, tylko akurat nie przycisnęło, dobra. To będę w takiej pozycji musiał sobie teraz to kroić. Ale spoko, damy radę. Rusztowanie trochę się <coughs> wywaliło, dobrze, że nie na nogi, ani na nic, no. BHP to podstawa. O. To znaczy, że muszę minimum dzisiaj wykorzystać to, żeby tak nie leżało. Także ciacham sobie to kątownik jeszcze, nie przyniosłem kątownika.
Dobra, to lecę po kątownik, ciacham i zaraz zawiążę linkę i będę się odzywał, jak będziemy to podnosić do góry. Ok, znalazłem sobie środek. Czekajcie, dobrze, że ja to rozkminiam. Środek znalazłem tutaj, o, ale myślę, że na tej lince jednej będzie za słabo. Więc ją jeszcze przełożymy przez tą i w pół zrobię na widły. Bo jak będzie za nisko, te ramię powoli leci, żeby mi tam nie zabrakło czasu. Lepiej, żeby... Dobrze mówię, czy nie dobrze ja mówię? Czekajcie. Tak, spróbuję pierw na dłuższej, a później zobaczymy dalej, jak to będzie. Więc zabieram się, podczepiamy i próbujemy. Jak ten nie wypali, to będę to na głowie nosił. Nie no, chyba nie tak źle. Łapy opuszczone, żeby się nie gibnąć. Bez wideo by było wygodniej, bo zawsze to trochę lżej też, nie? Jeśli chodzi o ten wysięg, nie chciałbym się przychylić tu i oprzeć na wieńcu w żaden sposób, bo nie byłoby to na pewno nic dobrego, ale na widłach znowu dalszy wysięg jest. No zobaczymy, nie wiem, czy się dobrze ustawiłem, ale do tej pierwszej powinno być ok. Czy się nie będzie też bujać za bardzo, no i czy nie będzie za długa ta linka, żeby przejść nad ścianą. Bo też tak się może okazać, to wtedy trzeba na krótkiej po prostu jechać. Zobaczymy. Chyba będzie słabo tak. Ale może przejdzie. Widziałem, że sąsiad tam jedzie do mnie. Już mam maks wysięgu teraz, nie? Przeszła pomiędzy szpilkami, to dobrze. A, w dachu dziura, mogę się patrzeć. No i dobra, i teraz to posuwać jak najdalej. Nie, będzie za długa chyba ta linka. No ale zobaczę tak na razie. Muszę jak najdalej to teraz wysunąć w tamtą stronę. A, gdzie tam lecisz? Nie widzę, co ona wyprawia. <laughs> Dobra, idę zobaczyć, czy to zadziała. Nie zadziała chyba, za długa linka. Pójdę se sprawdzę. Zaraz. Pa, Widzę, widzę. Nie, nie, spoko, dam radę.
Powiedz, ja tutaj ci...
Ja tylko se ten, sprawdzam po prostu, czy na tej lince dam radę, czy będzie za wysoko, czy nie. Czy ona mi tu wejdzie już w te...
A bo ty będziesz sobie układał.
Nie, musiałbym dalej na widłach to za...
A nie wysuniesz wideł?
Właśnie już mam pełny wysięg, musiałbym bliżej ściany podjechać, ale ja ją tam wcisnę, to na napiętej lince,
Weź, ja tutaj... To dawaj, ja ci tu pomogę. To dawaj. Weź sobie jeszcze trochę.
A tu spoko. Aby tu mi się w gniazdo wlazła może. I wtedy będzie ok. Teoretycznie. Nie, muszę bardziej w lewo dać, bo naciąga ten. Chwileczkę, panie Andrzeju, ja pójdę tam ją dalej w ten.
Dobra, to się ustaw.
W prawo. Kurde, mógłbym bliżej ściany podjechać, ale... Teraz to ona właśnie. I to jest problem, że ona mi teraz wisi. To mi nic nie daje, bo ja będę musiał ją dźwigać teraz. Lekko. O, spuścić tą linkę trochę. No złaś. A! Nie. Nie, trzeba będzie chyba linkę drugą dać. Idę, zobaczę jeszcze. Spróbuję to wcisnąć. Zaraz zobaczę. Muszę bliżej ściany chyba podjechać, wie pan? Zaraz zobaczę, tylko jeszcze tutaj sobie spróbuję ją wcisnąć. Tam pójdzie. Teraz. Teoretycznie. Tu, tylko uwaga, bo waga siedzi na nie. O właśnie, tak. Tam se wejdzie w siodełko.
Tam się wiąże.
Dobra, chwila. Muszę przejść teraz. Siedzi? Nie chce wejść, przekosiła się.
Ona była troszeczkę ta blaszka.
Blaszka, czyli ten mokre, bardziej mokre jest drzewo te, jak te, co było przy poprzednim. Trochę tu rozszerzę jej. Aby tu wlazła, to tam już... O, tu już się zaparła. Dobra, ja tam wejdę, panie Andrzeju.
Już, no daj tylko.
To
No.
pierwszy jest, drugi chyba ze skróconą linką trzeba będzie popróbować.
Panie Andrzeju, tym będzie łatwiej.
No.
Tym będzie łatwiej.
Trochę jest, tak, jest ta ciasno wchodzi. Tak mówię, że może być, że schylone jest.
O, powinna dostać luzu tak naprawdę.
Co?
Nie? Starałem się z luzem w miarę ciąć, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Ona przekoszona jest, dlatego jeszcze może nie. Ten zaraz powinna tu wskoczyć.
No, teraz to ciężary.
Ta. I tam też siedzi, dobra. Mamy to. Ok, mam drugiego gotowego, spróbuję na krótszej lince teraz. Zobaczymy, jak to na krótszej pójdzie. No to jedziemy. Teoretycznie może być lepiej. O, w ramię nie przyfasolił, bo siłownik. Dobra. Dobra, i teraz w dół. Chyba będę musiał jeszcze bliżej muru chyba podjechać, coś mi się wydaje. Bo w sumie daleko stoję. Nie chciałem za blisko, bo tam może by było nie po ten. Jak to się nazywa? Nie po... Kurde, żeby się obróciła trochę. Cała wlazła, tam sobie już ją przekręcę tak naprawdę. Ona musi być nad tym i tak, i tak. To jest dupa i tak dupa. <laughs> O tak. Trochę niżej. Żebym gdzieś za stempla nie zahaczył, bo będzie afera. O, to by chodziło właśnie. O to by chodziło. Cyk. Dobra, idę sprawdzić. Może będzie ok na tym. Najgorsze, że nie widzę, co tu się dzieje i to takie <laughs> trochę loteria. Jak sobie jednym wceluję, to drabina mi przeszkadza. Obejść trochę. Rusztowanie mi odjeżdża. No, żeby tu się sklinowało tylko. <laughs> Nie za bardzo chcę, to tam trzeba będzie sklinować, a tutaj wtedy dołożyć. O, cyk. Tu mamy.
I pyk siedzi. Idealnie. Powiem wam, że dobry patencik. Tu jest kręcona ta. Dobry patencik i będę to używał. Tam mi się chyba nie uda, ale tutaj elegancko. Idę ciąć następnego. Słuchajcie, jestem w tym momencie, że nie chce mi wejść belka, ale powodem jest to, że mam tą dechę tutaj, zobaczcie, przekoszoną. Także spróbuję ją ściskiem jakoś. Nie wiem, czy tym mi się uda, tym by było najlepiej, bo by była pewność, że ona pociągnie ją w tą stronę, ale nie wiem, czy tak po skosie, a może i sam raz pójdzie. Zaraz zobaczymy. Może coś ściągnie. No bo nie wiem, chyba nie rozwalę wieńca, co? Idzie. Nie chcę też, żeby mi coś strzeliło tutaj. Bo ewidentnie nie chce mi, kurde, pójść. Nie wiem, na ile ona poszła, zaraz zobaczymy. Idę z drugiej mańki, spróbuję ją teraz tam podnieść. Tak to będzie właśnie, kurde. Dlatego tak mi ciasno one wychodziły tam. Ciekawe, czy teraz do... Siedzi, dobra. No i tak trzeba będzie robić. Innego wyjścia nie będzie. Kurde, jakieś błoto tu, jakiś sęk na samym winklu, kurde, nie widziałem, od spodu był. No teraz spróbuję to tu wbić i będzie na ścisk niestety górą. Ale z tego co słyszałem, Niko, nie wchodź mi tu, do piaskownicy wracaj. O kurde, jeszcze ciężko. A, bo tam wpadło. O, to trochę zabawy z tym będzie. Tu widzę też przydałoby się to rozgiąć trochę haka. Haka, haka. A tu rozpierdzielona w ogóle. Końcówką. Mogłem to przy samym haku ściągnąć, a nie, znaczy przy samej krokwi. Nie no, powinna już wleźć teraz. No właśnie. Jeszcze trochę luza zrobić. Już więcej nie pójdzie, muszę tam chyba unieść. Ta, trochę tam i będzie git. No i wychodzi na to, że muszę jednak tym ściągiem ściskać, bo teraz popuszczam tutaj. O, i się schodzi. Już nie do końca, gdzieś tam przyklinowało może, ale trzeba będzie przy każdym tak łapać. Kolejny na miejscu. No i siedzi ten ostatni na dzisiaj. Idę mecalaka zabrać i wezmę jeszcze gwoździ. Zarzucę kamizelkę i trochę jeszcze sobie pogwoździuję. Od tamtąd zaczynając z rusztowaniem, albo odtąd, jak to już mam rusztowanie. I ponabijam gwoździ jeszcze do oporu. Znaczy do oporu może nie, ale z pół godzinki podziałam. O kurde, opada już mi mecalak, idę podnieść szybko.
No i dobra, to poklepię sobie jeszcze tak dla przyjemności. Z pół godzinki. Ile się uda, tyle się uda, żeby o 6 się zawinąć. No i powiem wam tak, dzisiaj za dnia rozkminiałem, bo z żoną zastanawialiśmy się dokładnie, gdzie chcemy mieć to wejście na strych takie. Wcześniej myślałem, że może się uda nad garażem, przez garaż wejść, w szczycie zrobić drzwi, ale raczej za mało miejsca będzie. Więc to odpada. Chyba że taki kwadracik, tylko żeby się tam wczołgać, ale nie, nie. Raczej to odpuścimy sobie i tak rozkminiamy, że chyba nie chcemy mieć tutaj w tej strefie życia codziennego, mieć w suficie, kurde, tego wejścia. W pomieszczeniu gospodarczym za mało, w wiatrołapie też za mało, bo wiadomo, u nas musi się w tą stronę otwierać. No i tak rozkminiamy, czy w pokoju gościnnym sobie tego nie zrobić. Mało uczęszczane i w ogóle jak się będzie chciało wejść, to się tam skoczy se przez gościnny i tak właśnie rozkminiamy, czy nie będzie to najlepszym wyjściem. Zobaczymy, czy uda się wcisnąć. Między belkami mamy 70 cm, więc wydaje mi się, że te schody wejdą na luzaku. Tam nie pamiętam dokładnie, ile w Anglii się robiło, kurde. Szerokości ile trzeba było mieć, żeby to ogarnąć, ale 7 dych to jest raczej wystarczająco, więc nie będziemy tu nic musieli tworzyć na razie. Tylko trzeba będzie wyznaczyć te miejsca, ale to wiadomo, jak działówki już będą, to wtedy będzie można zobaczyć, ile ten bieg tych schodów ma. Dokładniej, żeby gdzieś to tak umieścić, żeby można było później wejść normalnie, nie tam, że trzeba będzie odsunąć łóżko, <laughs> żeby schody otworzyć. No, trzeba będzie o tym pamiętać po prostu dokładnie, gdzie to umiejscowić. No i też, żeby było wystarczająco miejsca na głowę przy wejściu, nie? Żeby nie walić głową gdzieś tam w krokiew czy coś. Tak, także takie moje rozkminki na ten temat. Dobra, to ja tłukę i zobaczymy, ile dzisiaj jeszcze natłukę. Po 6 podobijałem wszystkie już, także mamy to gotowe. Można powiedzieć, że jutro te 4 tylko zostaną i tamte 12 sztuk, by mi się marzyło, żeby to skończyć. No i tak rozkminiam ten temat tych stężeń. No nie mam materiału na stężenia, a znowu jak deski rzucę na górę, poskręcam góry deską, to nie za bardzo będę miał później pole manewru, żeby to wszystko poustawiać. I tak rozkminiam, kurde, jak to ugryźć. Nie wiem jeszcze dokładnie. Coś trzeba będzie wymyśleć. Nie wiem, czy w deskę najwyżej co drugą, nie wiem, kurde.
Bo będzie problem później z tym, żeby ścisnąć jeden z drugą. Wiadomo, jak gdzieś banany są na nich, żeby docisnąć, to nie będzie luźno i będzie problem, więc nie wiem, może się jutro skontaktuję z tartakiem, może będą mieli gdzieś coś takiego luźnego, że mógłbym wpaść po to i w sobotę bym to ogarnął, temat stężeń. Zobaczę, co mi tu zostanie też, co będę mógł zużyć, co nie. I tak by to trzeba było ugryźć chyba, mi się wydaje. No co na dzisiaj koniec, tak czy tak. Starczy. I tak się zasiedziałem trochę. Ale już chciałem dobić te gwoździe do końca. Wezmę te rusztowanie, pozabieram to wszystko gdzieś poukładam, żeby był porządek, ład i skład. I uciekam. Także trzymajcie się tam i do zobaczenia. Jutro dzięki za podpowiedzi na temat tych śrubunków. Ja już szukałem tulei, kurde, gwintowanej. A tu są takie zwykłe te nakrętki dłuższe, 42 mm. Tak jak tam piszecie w komentarzach, wziąć to, kurde, skontrolować później z dwóch stron też nakrętką i będzie grała gitara. No zobaczymy, co jeszcze powie oczywiście kierownik, jak wpadnie, bo też będę musiał mu to przedstawić. No ale myślę, że nie powinien mieć do tego problemów. Także takie sprawy. Uciekam. Trzymajcie się, pozdrawiam, do juterka. Na razie, cześć.